Siemanko, siemanko, ruszył drugi tydzień Futties, a co za tym idzie, dostaliśmy kolejną nową, darmową ewolucję. Nazywa się ona Mistrzostwo Techniki i tutaj przeznaczyć możemy karty o maksymalnym overallu 93, czyli dosyć wysoko ocenione karty możemy tutaj wrzucić i maksymalna liczba playstyle z plusem to 3 i maksymalne tempo to 95, fizyczność 92 i dribbling 94. I w tej ewolucji oprócz upgrade'u statystyk otrzymujemy playstyle, przechwyty zwykłe i technikę z plusem. Do rozegrania mamy tylko 9 spotkań, także bardzo szybko robi się tę ewolucję i z uwagi na to, że możemy tutaj dać kartę o overallu 93, czyli większość toców nawet tutaj pasuje, no to wiadomo, lista będzie bardzo długa, ale postarałem się troszeczkę wyłowić te najlepsze karty moim zdaniem, które tutaj pasują i znalazłem 16 takich kart, które moim zdaniem najlepiej tutaj przeznaczyć. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Eduardo Camavinga, zawodnik z Realu Madryt. Tutaj przeznaczyć musimy jego kartę 93 Tots Moments i po upgrade'zie ma już 92 tempa, 94 podań, 94 dribbling, 97 defensywy i 90 fizyczności. Może grać w środku pola, jak również na lewej obronie. 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę świetna karta, świetne linki, bo wiadomo, Francuz z Realu Madryt naprawdę świetnie wygląda. Zapomniałem też wspomnieć, że tą ewolucję możemy zrobić w sumie dwa razy, na dwóch zawodnikach. Możemy wybrać sobie dwóch zawodników i robić jednocześnie dwie ewolucje na raz. Mia Hamm również pasuje do tej ewolucji, wersja 93, czyli podstawowa wersja ikony Mii Hamm. Gwiazdki 5 na 5 ma bazowo, także nic tutaj nie można nawet ulepszyć. No i dochodzi technika do mocnych strzałów. Ta karta była w SBC jakiś czas temu, jeszcze do zrobienia, także domyślam się, że część z Was ma jeszcze tą kartę. No i w końcu można ją lekko zupgrade'ować o jeden playstyle, no i oczywiście upgrade statystyk. Eder Militao również świetnie pasuje do tej ewolucji, aczkolwiek tutaj musimy wykorzystać jeszcze jedną ewolucję, czyli Duet Futties i wykorzystać jego wersję 90 overalla, żeby zrobić naprawdę solidnego obrońcę, który ma 4 playstyle z plusem po wszystkim, 92 tempa, 96 defensywy, 95 fizyczności, gwiazdki 5 na 3 i przede wszystkim tak, walka w powietrzu, jeżeli chodzi o obronę, technika i jeszcze anticipate, czyli jeden z najlepszych styli gry dla obrońców. No i wiadomo, Brazylijczyk, Real Madryt, tutaj z połączeniem nie powinno być żadnych problemów. Naprawdę bardzo dobrze wygląda ta karta. Lothar Matthäus, wersja 90 overalla, czyli podstawowa wersja ikony, również świetnie tutaj pasuje. No i tutaj sytuacja jest podobna, czyli najpierw robimy duet Futties, a następnie tą dzisiejszą ewolucję i Matthäus ma już naprawdę solidne statystyki. 92 tempa, 91 strzelania, 95 podań, 86 dribbling, 94 defensywy i 89 fizyczności, gwiazdki 3 na 4 jak to u Matthäusa zazwyczaj i wysoka, wysoka pracowitość. Lamine Camara, również ciekawa karta do tej ewolucji, aczkolwiek tutaj musimy wykorzystać najpierw ewolucję odliczanie do Futties, jeżeli ją jeszcze macie, i następnie tą dzisiejszą ewolucję i Kamara wygląda naprawdę, naprawdę dobrze po tym całym upgrade'zie. 94 tempa, 94 strzelania, 96 podań, 93 dribbling, 93 defensywa i 94 fizyczności. Tak jak widać, praktycznie wszystko powyżej 90, gwiazdki 4 na 5 i wysoka, wysoka pracowitość, także naprawdę 4 playstyle z plusem, ta karta robi naprawdę wrażenie. Alexandre Lacazette, wersja 93 TOTS, również idealnie tutaj pasuje. Po upgrade'zie ma już 4 playstyle z plusem, 97 tempa, 95 dribbling, 95 strzelania i 93 fizyczności, gwiazdki 4 na 5 i wysoka, wysoka pracowitość. Nawet defensywy ma 60, także coś w obronie również pomoże, jeżeli ustawicie mu takie wytyczne, to również będzie się zajmował odbiorem piłki. Pedro Porro, wersja 90 FUT Fantasy, również świetnie tutaj pasuje. Pedro był w paczkach jeszcze tydzień temu podczas pierwszej tury Futties. No i tutaj możemy wykorzystać jego dwie ewolucje, Duet Futties i tą dzisiejszą ewolucję i zobaczy, jak wtedy Pedro wygląda. 97 tempa, 93 podań, 95 dribbling, 92 defensywy i 95 fizyczności jako prawy obrońca, 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, wysoka, wysoka pracowitość, 4 playstyle z plusem, naprawdę świetnie, świetnie wygląda. Ruud Gullit, kolejny zawodnik, który również świetnie pasuje do podwójnej ewolucji. Oczywiście najpierw duet Futties, a następnie ta dzisiejsza ewolucja i wersja 90 Gullita zmienia się w prawdziwego potwora z czteroma playstylami z plusem. 89 tempa, 92 strzelania, 95 podań, 91 dribbling, 85 defensywy, 94 fizyczności i długie włosy oczywiście. To też sprzyja tej karcie. 4 na 5 jeśli chodzi o gwiazdki. Naprawdę, no nie ma co tutaj w ogóle gadać. No ta karta jest po prostu przegięta w każdej wersji, a tutaj po tym upgrade'zie jest po prostu niesamowity. Pascal Gross, tak troszeczkę uciekła mi ta karta wcześniej, wersja 93 overalla, ale zobaczcie po tym upgrade'zie, jak on wygląda i naprawdę robi wrażenie. 93 tempa, 95 strzelania, 97 podań, 96 dribbling, 92 defensywy i 89 fizyczności, gwiazdki 4 na 5 i wysoka, wysoka pracowitość. Także ten zawodnik z Premier League Niemiec, z Brighton, no naprawdę świetnie, świetnie wygląda po tym całym upgrade'zie. Może grać na środku pomocy lub na prawej obronie, także kilka opcji do wyboru, ale statystyki ma naprawdę nieziemskie. Jordi Alba, wersja Tots Moments 93 również świetnie tutaj pasuje, nie tylko dlatego, że ładnie wygląda po tej ewolucji, aczkolwiek ma tylko 3 playstyle z plusem, bo technikę miał już wcześniej, ale wiadomo, ma linki do Messiego, który również jest, często pojawia się po prostu w ewolucjach, czy nawet w paczkach teraz też można go trafić. 5 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, wysoka, wysoka pracowitość i statystyki naprawdę bardzo dobre jak na lewego obrońcę, tak więc Jordi Alba również musiał się znaleźć na tej liście. Ilkay Gundogan, tutaj kolejny zawodnik, tym razem Barcelona, 4 playstyle z plusem po tym upgrade'zie, wersja TOTS 93 oczywiście tutaj do wykorzystania i statystyki wszystkie ponad 90, w tym 97 podań, 96 dribbling, 94 strzelania, strzały finezyjne również ma na karcie i playstyle do podań i do obrony, także naprawdę kompletna karta do środka pola, 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, wysoka średnia pracowitość. No słuchajcie, dałem Jordiego Albę, no to musi być również Sergio Busquets, czyli jego kolega z klubu z idealnym, perfekcyjnym praktycznie linkiem do Jordiego Alby. Sergio ma już 4 playstyle z plusem po tym upgrade'zie, czyli po upgrade'zie jego karty 93 Moments i wygląda naprawdę bardzo dobrze. 90 tempa, 99 podań, 95 dribbling, 95 defensywy i 89 fizyczności, gwiazdki 4 na 4 i średnia wysoka pracowitość, czyli taki wysoki, dosyć wysoki środkowy pomocnik defensywny, aczkolwiek z tymi playstylami z plusem bardziej wygląda na rozgrywającego, bo ma 3 playstyle do podań i oczywiście technikę, także można nim się troszeczkę pobawić sprintem z R1 i będzie naprawdę dawał radę. Roberto Carlos również wersja Golazo 93 tutaj pasuje idealnie do tej ewolucji. Po upgrade'zie ma już 96 tempa, 91 defensywy, 93 fizyczności, gwiazdki oczywiście 5 na 5 i wysoka, wysoka pracowitość. Reszta statystyk prawie że 90, także tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jako taki ofensywny lewy obrońca, no to naprawdę tutaj Roberto Carlos powinien sobie świetnie dawać radę, aczkolwiek z tymi statystykami i z gwiazdkami można się nim pobawić również jako środkowym pomocnikiem, także tutaj jak chcecie, jak wam pasuje, wiem, że niektórzy grali właśnie nim na środku pomocy, jako taki pomocnik, który się angażował do ataku, także tutaj Roberto Carlos jest do wykorzystania na kilku pozycjach na boisku i naprawdę można z niego zrobić ciekawy użytek. Jeżeli chodzi o lewych obrońców, to nie mógł się tutaj nie znaleźć Nuno Mendes, czyli zawodnik z PSG, Portugalczyk, który po tym upgrade'zie ma już 4 playstyle z plusem i 96 tempa, 90 dribbling, 93 defensywy, 92 fizyczności, gwiazdki 4 na 5 i wysoka, wysoka pracowitość. Ta karta w wersji 92 już była bardzo dobra, także tutaj po tym upgrade'zie będzie jeszcze lepszy. Kolejny zawodnik, tym razem prawy obrońca, czyli Aaron Wan-Bissaka, którego wersja to był chyba wersja Moments czy Flashback, już nie pamiętam, chyba Flashback. Tutaj idealnie pasuje do tej ewolucji. Zobaczcie na te statystyki po upgrade'zie. 92 tempa, 96 defensywy, 95 fizyczności, dribbling i podania 87 i może grać również na środku obrony, czy na prawej, czy na środku również sobie poradzi. Sam nim grałem dosyć sporo.
bardziej na prawej obronie, ale na środku również sobie radził, bo był bardzo zwinny na ten etap gry, kiedy wychodziła ta karta, to był naprawdę zwinny, można było łatwo, łatwo się nim obracać, poruszać w polu karnym i odbierać piłeczkę, także naprawdę fajna karta, a jeżeli potrzebujecie takiego bardziej defensywnego prawego obrońcę, to również idealnie się wpasuje. No i na koniec Cole Palmer tutaj ze swoją cieszynką na karcie, wersja 91, którą sam mam i naprawdę dużo grałem tą kartą, także no jedyne, co mogę zrobić, to polecić tą kartę, bo wiem, że po tym upgrade'zie będzie po prostu jeszcze lepszy i w dodatku będzie miał dodatkowy playstyle, właśnie technikę, która na pewno się przyda. Statystyki ma bardzo dobre, 96 tempa, 92 strzelania, 91 podań, 93 dribbling. W obronie również pomaga, 4 na 5 jeśli chodzi o gwiazdki i do tego ma strzały finezyjne i rakietę, jeśli chodzi o ten trzeci playstyle. Naprawdę, ta karta jest bardzo, bardzo dobra. Myślę, że dużo nie kosztuje na rynku i naprawdę, jeżeli jesteście fanami tego piłkarza, a ciężko nie być fanem <laughs> Cole'a Palmera, zwłaszcza po tych mistrzostwach Europy, gdzie jak tylko wszedł na boisko, to coś ciekawego zrobił, no to warto myślę, że tą ewolucję jedną poświęcić właśnie na Cole'a Palmera. Także to było na tyle, jeżeli chodzi o tą ewolucję. Czekamy na kolejne, a na dzisiaj to tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.